Skąd się wzięła idea tej centrali?
Dawno już chciałem coś takiego złożyć i zdarzyło się akurat tak, że coś sprzedawałem przez Allegro i pan, który kupił jakieś ode mnie części radiowe, powiedział, że pracował kiedyś w telefonach. I mi wtedy przyszło na myśl, a może, że on ma jakieś wybieraki. Wtedy jeszcze w ogóle się nie orientowałem, że były różne rodzaje. I on mi przyniósł wtedy jako pierwszy, to dostałem wtedy wybierak grupowy. I później jak go zapytałem, on mówi, no ale z tego wybieraka pan nigdzie nie zadzwoni, bo to trzeba byłoby mieć wybierak liniowy. No i to tak z pół roku chyba później się zgadało znowu, przyszedł i wtedy mi podarował wybierak liniowy. I wtedy już zacząłem pracę tak pełną parą. Same te wybieraki obrotowe miałem jeszcze kiedyś z wcześniejszych czasów. Jeden od wujka, a drugi już nie pamiętam skąd.
Jaką funkcjonalność centrali udało Ci się zaimplementować?
W zasadzie ta centrala ma wszystkie takie podstawowe elementy, czyli jest szukacz, jest wybierak grupowy i wybierak liniowy. Z tym, że można zestawić jednocześnie tylko jedno połączenie. Można zaliczać rozmowy, czyli jest tak, że każdy numer ma swój licznik i można w związku z tym, znaczy to się odbywa na takiej zasadzie, że jedna rozmowa to jest jeden zliczony impuls. Tak było kiedyś dla rozmów lokalnych. Nie było impulsów co 3 minuty, tylko było tak, że jedna rozmowa to był jeden impuls. I tutaj w zasadzie tak w tej chwili też jest. Powiem trochę o tym, jak w ogóle przebiega proces komutacji, czyli łączenia poszczególnych elementów takiej linii. No, zaczyna się oczywiście od podniesienia słuchawki. I wówczas szukacz liniowy szuka, kto podniósł słuchawkę. W momencie, kiedy znajdzie, następuje podłączenie tego abonenta do wybieraka grupowego. Wybierak grupowy podaje sygnał ciągły do abonenta, stąd abonent wie, że może już kręcić cyfry. No to kręci abonent pierwszą cyfrę i wówczas wybierak grupowy wykonuje najpierw ruch w pionie o tyle skoków, ile wynosi pierwsza cyfra, a potem już ruch samoczynny aż do momentu, w którym znajdzie wolny wybierak następnego stopnia łączenia. Przy numerach wielocyfrowych, powyżej 3 cyfr, tym drugim stopniem łączenia oczywiście był kolejny wybierak grupowy. Tu u nas jest to maksymalnie w zasadzie uproszczone, tak więc następnym stopniem łączenia jest wybierak liniowy. W wybieraku liniowym z kolei następuje wybieranie dwóch ostatnich cyfr numeru. No tak więc wykręcę przedostatnią cyfrę numeru, tak więc wybierak liniowy tyleż wykonał ruchu, tyle skoków w pionie, ile wynosiła ta cyfra i następnie W poziomie też tyle ruchów, ile wynosi ostatnia cyfra numeru. Z tym, że akurat trafiłem w puste pole, tak więc otrzymałem sygnał zajętości. Tak? Jeżeli rozłączę teraz, jeżeli w momencie, kiedy naciskam widełki, oba wybieraki się skasowały, wróciły do swojego położenia wyjściowego. I teraz wybiorę jakiś numer, powiedzmy, na którym jest jakiś telefon. 8, 4, 2. W tym momencie abonent, którego wybrałem, dostaje dzwonek. Ja z kolei dostaję sygnał wołania. No i w momencie, kiedy ten abonent wzywany podniesie słuchawkę, następuje łączenie i trwa rozmowa. Jednocześnie z tym następuje też zmiana biegunowości linii tego abonenta, który dzwonił, i następuje zliczenie impulsu na indywidualnym liczniku tego abonenta, który dzwonił.
Po odłożeniu słuchawki.
Po odłożeniu z kolei słuchawki, jeżeli jeden tylko odłoży, i to też ważne który, jeżeli odłoży ten, który był wołany, w tym momencie jest tak zwany stan jałowy wybieraka liniowego, zapala się lampka kontrolna i to było tak, że po określonym czasie rozlegał się dzwonek w centrali, wówczas musiał przyjść pan z obsługi i zobaczyć, co się dzieje, skasować taki wybierak. No to było po prostu, że któryś zapominalski nie odłożył słuchawki. W centrali było to rozwiązane w ten sposób, że jeżeli ta lampka się świeciła powyżej bodajże 6 minut, to w tym momencie rozlegał się alarm, tak zwany alarm niepilny. Przychodził pan i musiał zobaczyć po prostu, co się dzieje i ewentualnie skasować. Ważne jest, że w systemie tym strowgerowskim kasowanie, jakby zrywanie połączenia następowało po stronie abonenta, który dzwonił, który wołał. Czyli w momencie, kiedy była taka sytuacja, że było zestawione połączenie, a może jeszcze raz zestawię połączenie. 8, powiedzmy 4, 2. Zestawię połączenie. I teraz, jeżeli ten, który wołał, odłoży jako pierwszy, skasował się wybierak grupowy, czyli w zasadzie wybierak grupowy jest gotowy do przyjęcia następnego łączenia. Został tylko zajęty wybierak liniowy i wobec tego no, w tej centralce jest tak, że tu się nie da już zadzwonić, będzie sygnał zajętości po podniesieniu słuchawki, bo nie mamy żadnego wolnego wybieraka liniowego.
Bo nie mamy żadnego wolnego liniowego.
Tak? Wybierak grupowy będzie wolny, ale zobaczy, że wszystko jest zajęte. Tak? Jeżeli podniosę i wykręcę ósemkę, no to nastąpiła zajętość, tak? I niestety nie da rady. Tak więc w tym systemie jest tak, że ten abonent, który dzwonił, ten w zasadzie zrywa połączenie. Jeżeli będzie tak, że odłożył ten, który był wołany,
Mhm.
i ten, który wołał, nie odłoży i z powrotem wołany podniesie, to tak jakby połączenie będzie trwało nadal.
Dobrze, czego ci brakuje jeszcze?
Czego mi brakuje? Na pewno brakuje mi stojaka, żeby znaczy może nie będę dawał oryginalnego stojaka, bo to było strasznie duże, ale muszę zrobić jakiś ładny stojak pod to wszystko. I brakuje mi, tutaj są takie zworki, takie wtykane w to gniazdko, tak zwane gniazdko T, czarne z przodu. O, takich zworek mi brakuje. Takiej jednej zielonej i jednej czerwonej. Tu można byłoby jeszcze uzupełnić tę centralę o różne alarmy, bo były, na przykład był alarm zacięcia, były takie szklane dzwonki do tego celu. Tego też jeszcze w tej chwili nie mam i pewno będę chciał to jakoś dorobić. I mogę też zwiększyć wyposażenie przekaźnikowe abonentów. W tej chwili są tutaj trzy linie. Ten wybierak w szukaczu pozwoliłby mi w zasadzie podłączyć 16 albo 17 takich linii. 16 lub 17 abonentów. No przede wszystkim tutaj muszę podziękować panu, który podarował wybierak grupowy, wybierak liniowy. Panu, który chce pozostać anonimowy. Muszę podziękować też użytkownikowi Zutket z Elektrody za pomoc między innymi z układem szukacza. On narysował układ szukacza, ja tam troszeczkę to zmodyfikowałem, ale to, co on narysował, jak najbardziej działało i to było bardzo cenne, bo nie bardzo wiedziałem, jak sobie z tym problemem poradzić. Też trzeba podziękować użytkownikowi Zybex za różne cenne porady. Irek R. z kolei wkleił schematy i też udzielił szereg różnych porad. Panu Adamowi Wisztalowi za wielokrocie, czyli za, to tak dziwnie brzmi, tak? Wielokrotne podziękowania za wielokrocie. Czyli ten element pole stykowe inaczej, czyli element, po którym jeżdżą szczotki wybieraka, bo jednego takiego wielokrocia nie miałem i to dostałem właśnie od pana Adama. Od mojego dobrego znajomego Konstantego Kiculesku dostałem przekaźniki. No i mojemu wujkowi Stefanowi Wójcickiemu za wybierak obrotowy. Chyba nikomu.
A ten człowiek, co ma ksywkę Argon, co był tu u ciebie?
A, jemu też w zasadzie powinienem podziękować za części wybieraków. Tak, bo on mi dał tutaj takie wybieraki w trochę gorszym stanie, ale też te części jak najbardziej trzymam, bo to do celów serwisowych.